Obecność tej koalicji lewicy jest o tyle od razu od początku dziwna, że wszyscy pamiętamy z dawnych czasów, że lewica z zasady to był ten, ta część sceny politycznej, która zwracała się ku pokrzywdzonym, ku, ku upośledzonym, która chciała reprezentować wykluczonych. Tymczasem jaki jest trzon spoiwo tej koalicji? No, poczucie pogardy.
To są wszystko, można powiedzieć, didaskalia.
Drugi.
Głównym rdzeniem, e, główną kanwą wydarzeń jest to, że ci tych kilku razemowców zdradziło Donalda Tuska. Jak można odejść od Donalda Tuska?
Bo to jest...
Jak można odrzucić taką łaskę?
Dobry wieczór Państwu, witamy serdecznie w riserczu. Rafał Ziemkiewicz.
I Wiktor Świetlik, dobry wieczór Państwu. Yy,
No i będziemy komentować to, co w naszym riserczu znaleźliśmy z wydarzeń tygodnia. Już Państwo widzieli, jaki tytuł daliśmy.
no bo też premier Tusk znalazł, to co mnie zaciekawiło, że znalazł wczoraj najważniejsze wydarzenie tygodnia i dnia. I ja się tak zastanawiałem, co, zaplo- co, co zapełnia umysł premiera, czym premier się niepokoi w niedzielę, kiedy ma chwilę czasu na refleksję po ciężkim sześciu dniach pracy, bo to znany pracuś od zawsze był znany z pracy. Czym zajmuje się premier Tusk, kiedy w niedzielę spędza czas samotnie, albo nie samotnie, ale myśli o Polsce i zastanawia się o najważniejszych rzeczach. I zawsze możemy zobaczyć, czym zajmuje się premier, co z, co zajmuje umysł premiera po jego tweetach.
No,
Jak ważne, istotne rzeczy dla e, społeczeństwa, dla naszej przyszłości, dla rozwoju, dla Polski, dla ekonomii, dla świata, dla Europy zaplątają umysł e, premiera. Do tej pory przede wszystkim były to, e, byli to Daniel Obajtek, Mariusz Kamiński, tam wszyscy Romanowski, wszyscy ci inni ludzie, których chciał powsadzać do więzienia, tudzież Kaczyński z Morawieckim e, na zmianę. A wczoraj dołączył do nich Zandberg.
no właściwie to jest przełomowe. Bo to jest pier... Znaczy nie, bo Zandberg zanim dołączył, to się odłączył, no, no. Powiedzmy. Ale rzeczywiście ja bym nie nada...
Tak to, tak to przeważnie bywa, jak mawiał Lejzorek Rozszpaniec, jak będą zwalniać, będą zatrudniać.
A się odłączył. No tak, no tak, ale jeżeli się ktoś odwija, no to u nas, pamiętacie Państwo, jak to było. Giertycha chcieli do wora i do jeziora, a jak się przestawił, no ludzie, którzy są tak starzy jak ja, bo Wiktor to chyba jest młodszy, może wojny na górze nie pamiętać, ja jestem tak stary, że pamiętam, jak to Wałęsa był Kaczyńskim, dyktatorem, Mussolini małym, potworem po prostu. I tego potwora, jak się tam okazało, że z tą Matką Boską i tym różańcem to pic, bo on też kapuś i też się tam, prawda, po tego, to się od razu pobratali, się okazało, Wałęsa Bohater narodowy, najważniejsza. A Stefan Niesiołowski przecież to był największy oszołom, z jakiego, jaki w ogóle kpili z niego strasznie, a potem się zblatował tak jak Giertych i się okazało, że to...
Tak było. To, to jeszcze jedna taka postać mi się przypomina, niedawno zmarły Leszek Moczulski, który jak okazało się, że ma pewne rzeczy w życiorysie, to natychmiast stał się, stał się dobry.
A to jak już lecisz po takich nestorach, to ja przypominam sobie w takiej Gazeta Wyborcza walnęła na pierwszej stronie taką zajawkę: Nestor Ruchu Narodowego ostrzega. No i na czwartej stronie wielki wywiad, czy wielki artykuł Macieja Giertycha, rozumiesz? Giertycha seniora, tego, który w dziewięćdziesiątym roku, ja pamiętam, jak szedł do wyborów z takim hasłem ani Żydokomuna, ani Żydosolidarność. Nie? Nic tam nie zdziałało. W, w dziewięćdziesiątym pierwszym były te pierwsze wolne wybory.
Zdaje się,
A już się okazało, że i on może być w Gazecie Wyborczej. Ale, przepraszam za ten przedługi wstęp, to działa również w odwrotną stronę. Jak to pan Neumann mówił, póki jesteś z nami, to jesteś z nami, ale jak zdradzisz, to ci taka, takiego tweeta napisze premier, <laughs> że się nie pozbierasz.
no i No i powiedzmy sobie szczerze, że jak ktoś się wypisuje, to szybciej to odczuwa i łatw, łatwiej odczuć wypisanie niż dostąpić łaski zapisania się. Chociaż są przypadki zapisania się błyskotliwe, tak jak Roman Giertych, no ale on jednak został prawnikiem Tusków, więc chyba posiadł też wiedzę, która sprawiła, że stał się bardzo wartościowy i koniecznie musi mieć upragniony immunitet. Immunitet dla Giertycha w pewnym momencie stał się takim właściwie narodowym celem numer jeden. To było ważniejsze dla racji stanu niż C P K, elektrownia e, atomowa, a nawet granica na Odrze i Nysie Łużyckiej razem wzięte.
Ale wiesz, Giertych wniósł też taką wartość dodaną, bo on ma w D N A organizowanie bojówek. No to przedwojenne ruchy narodowo-radykalne.
Co to? Ale chyba nie chcesz O N R-u porównywać z tymi babciami, co siedzą na Twitterze i piszą te hasztagi.
Słuchaj, czasy się zmieniły, nie? Dzisiaj, dzisiaj się...
Każdy ma...
Dzisiaj bojówka nie gania, dzisiejsze chorki wesele nie ganiają po ulicach z pałkami na, czy kastetami, tylko na, właśnie w klawisze, no.
Ka, każdy ma taką... Ka, ka, każdy ma taką... Każdy ma taką falangę, na jaką zasłużył, tak? <laughs>
Ale słuchaj, wróćmy, wróćmy do pana Zandberga, no bo ktoś może, może powiedzieć, a może, a może to przesada. No partia za, raz, po pierwsze partia Razem nie jest wielką partią. Nigdy nie była. No jest taką partią niedużą. E, po drugie, z tej partii Razem, zanim ona się w końcu zdobyła na to, żeby jednak pójść tak w drogę ideowej lewicy, a jak się chce być ideową lewicą, no to nie można być konformistyczną lewicą, to jednak pół tej partii Razem, znaczy mówię o reprezentacji sejmowej, stwierdziło, że jednak woli być w rządzie niż być ideowymi. Mam myślę o pani Jad...
No ale pół stwierdziło, ale pół stwierdziło, że będą ideowi i się wypisało z zabawy, moim zdaniem. To jest istotniejsze.
No i jeszcze została jednoosobowa partia, czyli wyrzucana z partii Razem Paulina Matysiak, <laughs> która
No, To już wywołałeś, musimy zobaczyć materiał w tej sytuacji i zaraz powiemy dalej, co o tym myślimy.
Dobrze, zobaczmy, czym, czym sobie Zandberg tak nagrabił.
Rząd Donalda Tuska zawiódł ludzi, nie dotrzymał tej obietnicy i zawodzi kolejne grupy. Zawodzi pracowników, zawodzi kobiety, zawodzi pacjentów, którzy leczą się w polskich szpitalach, zawodzi młode pokolenie, które rzucono na pastwę banków i deweloperów i które z przerażeniem patrzy na ceny mieszkań i na rosnące czynsze.
No więc, drogi Rafale, bo ty postawiłeś taką tezę, że taka ideowa lewica wierna swoim ideałom odeszła, ale ja mam co do tego wątpliwość i zastanawiam się nad zupełnie inną wersją tego, tym bardziej niekorzystną dla e, pana Tuska, premiera, bo zauważyłem, że kolega Zandberg, którego rzeczywiście pamiętam z, z jeszcze z uniwersytetu, jako takiego kiedyś działacza takiego lewicowego, trochę chyba nawet trockizującego, potem coraz bardziej pragmatycznego, coraz bardziej pragmatycznego, potem mówiącego, że on jest taka nowoczesna lewica, on tam mieszkał w ogóle w Danii, więc on będzie taką lewicę, taką duńską, taką niekomunistyczną tutaj wprowadzał spółdzielnie te sprawy i to będzie inne niż te komuchy, a na końcu z tymi komuchami wszedł w jedną koalicję. To przekonało mnie do tego, że ma również sporo takiego odruchu pragmatycznego, bo powiedzmy sobie szczerze, że te razemki to nie tylko nie byłyby posłami, ale nawet radnymi w Warszawie by nie byli bez tego dealu z S L D. Więc jak trzeba było, to się okazali całkiem pragmatyczni. I ja teraz w tej sytuacji, do której za, e, która się zaczyna, zastanawiam się, czy oni dalej nie są tacy pragmatyczni, bo ten pragmatyzm się najwyraźniej w ich rozwija, a jeżeli tak jest, to czy oni wcześniej nie zauważyli pewnego zjawiska, które z czasem zaczną zauważać inni i czy to nie niepokoi tak naprawdę Donalda Tuska? Pamiętaj, że u poprzedników też najpierw był jakiś Gowin, potem zaczął coś tam straszyć Ziobro, a potem trzeba było już na siłę sztukować jakimś Mejzą i w ogóle e, biegać i cały czas e, łatać, e, łatać statek, który coraz bardziej nabierał. I czy to nie jest tylko, że PiS na to potrzebował pięciu lat, a czy Zandberg już nie zauważył teraz, że <laughs> to jest partia bardziej postępowa, no to jest oczywiste, no.
Za Platformy wszystko idzie szybciej. Znaczy, chcesz powiedzieć, że teraz taka partyjka, bo to to będzie koło poselskie, tam czteroosobowe chyba, tak? Jeśli dobrze pamiętam, może nawet trzyosobowe, bo jeszcze nie wiem, w końcu jeszcze ta, ta sprawa właśnie jednoosobowej partii Paulina Matysiak, z którą nie wiadomo, jak się jej losy potoczą. Jakby Jedna rzecz mi do tego, co powiedziałeś, nie pasuje. Ponieważ no, generalnie gdyby... Znaczy to jest w ogóle problem właśnie takich ludzi, którzy, których uważam za ideowych lewicowców, czyli ludzi, którzy delikatnie mówiąc głęboko się mylą, ale wydaje mi się, że mają uczciwe motywacje i można, i można jakoś z nimi rozmawiać.
Ryszardów, Ryszardów Bugai wszelkiej maści, jednym słowem.
Jakoś... No, Ryszard Bugaj już jest seniorem, oczywiście tak, jest też ten typem człowieka, który jest lewicowcem, ale jednak uczciwym mimo to. Natomiast myślę o takich ludziach typu na przykład Rafał Woś, znany publicysta, czy właśnie wspomniana Paulina Matysiak, bo teraz ktoś, kto... Jest, jest taka sytuacja, że masz rząd, który z lewicą ma wspólnego no, postulaty rozporkowe, jak to nazywają Amerykanie. Nic poza tym. I które, gdzie ta lewica jest frędzlem i nie ma nic do gadania. Może liczyć na to, że coś dostanie, trzech wiceministrów, paru dyrektorów, ten samochód służbowy, coś takiego, ale nie podskakiwać mi to, jak tam pani Dziemianowicz-Bąk czasem wyskoczy z jakimś żona, by tu komuś dała, jakimś matkom albo jakimś... Nie, siedź babo tutaj, jak dostałaś mm, posadę, to, to bez bądź cicho. No i teraz ci ideowi lewicowcy, jak odchodzą od, od tego bloku lewicowo-liberalnego, to teraz mają taki problem, bo właściwie lewicowe, uczciwie pojmowane lewicowe postulaty skłaniają ich do, zbliżają ich do PiSu. No bo przecież jaka jest największa partia lewicowa w Polsce? Jeśli chodzi o postulaty ekonomiczne, socjalne, no to to jest PiS.
No taka różnica sobie.
Tylko że, tylko że konserwatywna w formie, ale lewicowa w treści. No bo nie, rzeczywiście w rozporkowych tematach jest prawicowa, natomiast w innych jest, wszystkich innych jest lewica.
A poza tym, a poza tym, Rafał, przepraszam ci przerwę, ale tak szczerze mówiąc, drodzy Państwo, tak szczerze, teraz z czystą ręką, z sercem, na, na, z ręką na sercu, przepraszam, e, uczciwie powiedzcie, czy wiecie, o co chodzi bez googlowania dokładnie w sprawie związków partnerskich. E,
Za dużo, za dużo wymagasz. No. Chodzi mi, dokończę ten swój przydługi wywód, bardzo Państwa przepraszam, że on jest przydługi, ale wydaje mi się, że to jest ważne, ponieważ jeżeli ktoś chce rzeczywiście być ideowo lewicowy, no to tak jak Rafał Woś musi w którymś momencie powiedzieć, tak jak Woś napisał w Polityce, napisał: hej, słuchajcie, przecież nasze lewicowe postulaty są identyczne z postulatami PiSu, więc w sprawach socjalnych powinniśmy współpracować z PiSem.
przepraszam.
Ale tu masz sektę szaleńców, sektę tożsamościową, która opiera się na urojeniu wyższościowym, że oni są szlachtą, a wszyscy inni, a pisowcy są chamstwem. I dla nich jakakolwiek współpraca z PiSem to jest zdrada. No i tak Woś się na to zdecydował. Paulina Matysiak się zdecydowała, że C P K jest ważne i ponad podziałami politycznymi powinniśmy i o kilku prorozwojowych projektach.
Natomiast jest ta grupa z Zandberga, która wyszła, jeżeli uczciwie traktuje to, co powiedziała, czyli że rząd Tuska zawiódł, no to powinna w jakiś sposób się otworzyć na współpracę w ramach opozycji. Nie mówię, że, że się pokochać, polubić, rzucić w ramiona, ale współpracować na konkretnych tematach.
PiSem i tego się...
Ale od tego się boją z daleka, no bo jak to zrobią, to tak jak na tę biedną Paulinę, wjadą na nich te wszystkie T V N-y, te wszystkie wyborcze, te wszystkie bojówki Giertycha.
Ale mają, ale mają przykład jednej rzeczy, że po Paulinie Matysiak, no to takie planowe było i w stylu Gazety Wyborczej. Przejedziemy po niej czołgiem. Kiedyś to tak było, że ktoś taki się z lewicy skądś wychylał, to przejeżdżało się po nim czołgiem i już potem nie jeździł, bo zostawał jak to, co z człowieka zostaje przejechanego czołgiem. Adam Michnik decydował, że po tym panu przejedziemy czołgiem.
Tak, i tego, i tego pana nie ma.
I wtedy pana, tego pana, tego pana, tak,
I jemu się nie podaje ręki, jest faszystą, antysemitą, pijakiem i złodziejem, bo każdy pijak to złodziej, jak wiemy z klasycznego filmu, prawda?
ale albo jest wariatem, albo kolaborantem, nieważne, ale w każdym razie eliminuje.
I każdy pisowiec to antysemita i faszysta.
Nie ma, jeżeli ktoś nie, wiadomo było, że jest niewpuszczany do Gazety Wyborczej, to jeżeli, słucham?
No ale co, to, to nadal tak jest. To nadal tak jest.
No, ale, no, ale sekundę, czołg, czołg, czołg miał tak, czołg miał, miał najpierw przejechać po różnych mediach, e, miał przejechać po Republice, miał przejechać po Krzysztofie Stanowskim, miał przejechać po różnych innych miejscach, przejechał i to wszystko dalej hula.
Tylko że ten czołg się troszkę okazał z kartonu. <laughs>
Potem miał zacząć ustawiać politykę. Miał przejechać po, po, po Paulinie Matysiak. No już się wydawało, że posłanka lewicowa to już zrobią z niej miazgę, że za to, że to chodzi nie do tych mediów, rozmawia z nie tymi, schorałą jakieś stowarzyszenie.
No przynajmniej ją to nie są w stanie tak.
W ogóle zajadą ją, zniszczą, napuszczą, Giertych dołączy, napuszczą silnych razem, wtupią babkę w ziemię tak, że z nic z niej nie zostanie. I się okazało, że oni ją tłuką, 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 a oni jak ją tłuką, to jakby, przepraszam, ale trochę pompowali. No ona jest coraz większa, coraz większa. I wszędzie z każdego miejsca, z każdego miejsca im wyłazi i w ten sposób stworzyli jedną z największych osobowości w polskiej polityce.
Bo hejt to też popularka.
I ja myślę, że te Zandbergi, które są...
To ciekawe.
Ide...
Ale czy Zandbergi się właśnie zdecydują na to, żeby pójść pod ten młotek, czy... Bo jest taka, wyczytałem w tym, co mówiłeś, że jest taka opcja, że oni sobie teraz robią taką szalupkę, tak? Ich odejście nie sprawia, żeby koalicja straciła większość. Bo tam większość jest kilkunastu głosów, w związku z czym tych kilku se może odejść, Tusk może nad nim machnąć ręką, ale już powstało coś, co jacyś następni zbuntowani mogą, mają gdzie przechodzić, a nie, nie, nie na stronę PiSu czy Konfederacji, ale po swojej stronie mają gdzie uciekać i stamtąd stawiam warunki, bo ty wspomniałeś, że w którymś momencie, jak już władza PiSu gniła, to musiała się oprzeć na panu Mejzie, który zresztą z P S L u przecież został ściągnięty.
A właśnie.
A ja pamiętam, że pan Adam Bielan założył jakieś kółko graniaste sejmowe republikanów, czy jakiś tam ich nazwał, i zaczął stawiać warunki głównie dotyczące Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i rozmaitych grantów, które na naukę można było stamtąd pobrać i przekazać w wybranym kierunku, nie?
No właśnie. A, ale ja się, ale ja, Rafale, się zastanawiam nad tym w jeszcze innym kontekście. Wyobraź sobie takich ludzi, którzy jadą autobusem takim, powiedzmy, że czerwonym autobusem sobie jadą i dopóki wszystko jedzie i wszyscy jadą i ten autobus ma ich dowieźć, no to trudno, że tam czasami kogoś przejedzie, niezbyt ładnie kierowca się zachowuje, ale jadą. Ale w pewnym momencie część, nawet parę osób wysiada i mówi, a my tak chrzanimy, ten autobus się zaraz rozwali, w ogóle nie jedzie w tym kierunku i my wysiadamy.
Jedzie nie w niewłaściwym kierunku, że...
To ta reszta zaczyna myśleć, pierwsze tak można, po drugie się zaczyna zastanawiać, a wszystko zaczyna się tutaj.
No.
Wszystko zaczyna się w kiepełę i zaczyna się kombinowanie, osłabia się morale, straszenie Tuska, no z jednej strony jest straszenie Tuska, z drugiej strony jest kombinowanie, a te razemki sobie przychodzą, mówią sobie co chcą, mają wszystko w nosie, są, wol, są, są wolnymi ludźmi i nic im się nie stało, diety biorą w Sejmie.
I nic im się za to na razie nie stało.
Może można, może można by tak jak oni.
Chociaż o mściwości, o mściwości Donalda Tuska w środowiskach politycznych legendy chodzą i one nie są chyba bezpodstawne, więc zobaczymy. Proszę Państwa, doszliśmy do tego momentu, kiedy zdecydowanie czas najwyższy, żebyśmy Państwu zadali pytanie. Bo jak Państwo pamiętacie, mamy taki zwyczaj, że zawsze robimy sondę.
Ja to nawet muszę sobie ściągnąć to pytanie, ale...
A ja już je mam przed sobą.
A ty już je masz przed sobą.
Po prostu kto ma rację, proszę Państwa? Kto ma rację w tym sporze Donalda Tuska z partią Razem? A żeby Państwu łatwiej było yy, przemyśleć ten temat, to jeszcze pozostaniemy przy nim na chwilę i zaprezentujemy Państwu taką wymianę zdań, jaka nastąpiła między Donaldem Tuskiem, a wielokrotnie już tu przywoływano przez na panią posłanką Matysiak.
No właśnie. Bo...
Prawo, Sprawiedliwość, Prawo i Sprawiedliwość i Razem. Te nazwy partii wymyślił ktoś obdarzony nieprzeciętnym poczuciem humoru, kropka czarnego. To jest ten y, jadowity tweet Donalda Tuska. No i riposta pani Pauliny, a nazwa Platforma Obywatelska pana nie bawi? Dziwne.
Dziwne.
Dziwne. Ale proszę zobaczyć na, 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 na wojnę na lajki, tak, jak...
Swoją drogą na lajki, właśnie. Tu jest trzydzieści dwa tysiące. No, generalnie rzecz biorąc, w liczbie tych lajków zdecydowanie pani Matysiak pokonała premiera.
Ale było...
Nie powiedziała nic nadmiernie oryginalnego. Mówiliśmy o tym w ostatnim riserczu.
Nie, bo to podobieństwo między...
Wiadomo, że Platforma nie jest obywatelska, jest partią antyobywatelską. Już o tym mówiliśmy.
Nie, jest, jest obywatelska w takim dokładnie sensie, w jakim milicja obywatelska była milicją, była obywatelska.
No tak, tak, tak. Ale
No to jako żywo, no w takim sensie, że odwoływanie się do nazwy Obóz Demokratyczny, która, przypomnę, to dziadkowie tej formacji u Bieruta tworzyli Obóz Demokratyczny. To się tak nazywało. Siły Demokratyczne, Obóz Demokratyczny, P Z P R, P Z P, nie, ale to mówię o tym pionierskim okresie.
demokracja ludowa. No tak.
P Z P R, Czy najpierw to było P P R, P P S, potem się zjednoczyły w P Z P R, plus tak zwane stronnictwa sojusznicze. To był obóz demokratyczny, a reszta to był obóz reakcyjny, sanacyjny, a mówiąc wprost faszystowski. No i to po prostu to, to, to jest ta tradycja, która wróciła.
Ale właśnie, ale właśnie tu chciałbym, Rafale, zwrócić uwagę na drugą stronę też naszej, naszej sondy, o której przypominamy, ale też e, tej sytuacji, że no dobrze, no razemki chyba tak, takie całkiem niepragmatyczne nie były, skoro weszły i tutaj, i takie ideowe, skoro weszły w koalicję jednak z facetami, którzy na, e, że tak powiem, e, realizację postulatów robotników i wykluczonych średnio dawali e, szansę ze swoim podejściem chociażby do majątku narodowego i do industrializacji ogólnie.
Nie dawali szans. Nie no, ale przepraszam za wtręt.
A także pamiętasz, pamiętasz model dyfuzyjno, e, tam polaryzacyjny? No, na, na czym, na czym polegał?
Polaryzacyjny model pamiętam, ale pozwól, pozwól tylko, że na taki wtręt. No w ogóle obecność tej koalicji lewicy, jakiejkolwiek lewicy, no chyba że lewicowość polega na orientacji seksualnej, jak w wypadku pana Biedronia i, i zapewnienia wpływów sobie i partnerowi, czy apanaży. Obecność tej y, koalicji lewicy jest o tyle od razu od początku dziwna, że wszyscy pamiętamy z dawnych czasów, że lewica z zasady to był ten, ta część sceny politycznej, która zwracała się ku pokrzywdzonym, ku, ku upośledzonym, która chciała reprezentować wykluczonych. Tymczasem jaki jest trzon spoiwo tej koalicji? No, poczucie pogardy dla wiochy, no nazwijmy to, wiochy, hołoty, ciemnoty takiej.
To, to ja może... To, ale to,
Więc jak można być jednocześnie lewicowcem i uczestniczyć w czymś, czego podstawą, tożsamością, ideologią jest pogarda dla tych gorzej urodzonych, niewykształconych z małych miejscowości, którzy, jak to otwarcie im mówiono, w ogóle przez dwadzieścia parę lat powinni wy- wymrzeć jak dinozaury, jak to powiedział Donald Tusk, bo po prostu robią obciach przed Europą.
to może przypomnijmy ten model, jak już do tego przeszedłeś, że to, tak, że to ubrano w model teoretyczny i ja nie wiem, czy w historii Polski ktoś wcześniej promował coś takiego, e, coś tak absurdalnego jednak, bo nawet komuniści udawali, no, wykluczali tam reakcje, tam e, sanację i tak dalej, i tak dalej.
Dyfuzyjno wykluczali, nie wolno było reakcji na studia chodzić.
Ale co wymyśliła Platforma? Jeżeli państwo pamiętacie, panowie między innymi Rostowski, pan Grupiński, kilka innych osób, Donald Tusk temu wszystkiemu przyświecał, uwielbiali takie różnego rodzaju projekcje, symulacje, modele, które będą tak wyglądały światowo, europejsko. I wymyślili model dyfuzyjno-polaryzacyjny. Model dyfuzyjno-polaryzacyjny polegał na tym, że cała kasa, wszystkie inwestycje, wszystko będzie się koncentrowało w kilku wielkich miastach, a to, co skapnie tam troszeczkę i zostanie, jak ten miasto...
To się
Jak tym miastom się tam uleje resztki kości, to mogą mniejsze miejscowości się tym pożywić, bo i tak tam jest przerąbane.
No i niech tam sobie siedzą w tych miejscowościach, niech nie wjeżdżają do miasta swoimi starymi, smrodliwymi samochodami.
Tak jest.
Chociaż co prawda taki dwudziestoparoletni stary samochód emituje mniej niż te suwy, którymi jeździ jaśnie państwo, ale to pretekst oczywiście, wiadomo o co chodzi. Proszę państwa, chciałem przypomnieć, że telefon posiadamy w studiu, dwadzieścia dwa kierunkowy, pięćset piętnaście, czy, czy, czy dobrze ten, ślepota, przepraszam, pięćset piętnaście dziewięćdziesiąt zero zero macie państwo na ekranie.
A ja chciałem zwrócić uwagę, na...
I czekamy też na państwa opinię w temacie, czy to już koniec, znaczy, czy to, no koniec to nie, nawet nie, jak to mówił Churchill, to nie jest nawet początek końca, ale może to jest koniec początku.
czy to jest...
O.
Tak jest, może to jest początek początku końca. Yy, ale ja chciałem zwrócić uwagę właśnie na ten aspekt tej sprawy, że jeżeli premier Tusk się zdecydował zaangażować to swoim tweetem, jeżeli to zepsuło mu popołudnie e, niedzielne, którego nie, no, sporo się dzieje, nie wiem.
To, to znaczy, że musiały być jakieś inne wieści.
Na, na Bliskim Wschodzie trwa jednak no, ograniczona, ale wojna od e, iluś tygodni. Różni premierzy i politycy przynajmniej symbolicznie e, piszą jakieś tweety. No, premiera to nie zajęło. Rozmaite inne sprawy nie zajęły e, premiera. E, tam,
Koreańczycy północni podchodzą pod granicę, no może jeszcze nie pod granicę Polski, ale pojawili się, nie, w zwartych szykach.
no, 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 z bieżących... Z, Z bieżących spraw u nas bliżej, żeby tam daleko nie jeździć, no ta, z tych piętnastu zalanych powiatów, tam jest dalej okropnie, nie wiadomo kto tam e, pomaga. E, ośrodki, e, polecam tweety profesora Pingwina, e, znanego łowcy troli, ośrodki e, pomocy psychiatrycznej alarmują, że są w głębokim korytarzu, żeby powiedzieć najdelikatniej i za chwilę nie będzie, nie będzie na tą pomoc.
Wiktor, ale co to chcesz, wy...
Natomiast
Będziemy poczekać, bo teraz mamy, nie mamy godziny, żeby wyliczać teraz wszystkie rzeczy, które się walą, bo nie musielibyśmy znowu wrócić do tego, co się dzieje w nauce polskiej, co się dzieje w szpitalach, ile terapii się odwołuje, ile, ilu chorych zostaje bez leczenia, co się dzieje w polityce lekowej, gdzie nagle tam był konkurs na wsparcie polskich farmaceutycznych działań i pani Hennig-Kloska odwołała, bo się okazało, że po co Polakom lekarstwo, przecież możemy kupić.
to, co nie działa, ale to jest wszystko nieważne. Ważne jest to, że wali się,
Już nie będę mówił od kogo, bo, bo wiadomo, więc tych problemów to trochę jest.
ale to są drobiazgi, to są drobiazgi, to są drobiazgi,
To byśmy... A Komisja Wenecka, panie, a, a ankieta, którą zrobiło Stowarzyszenie Justycja i okazało się, że większość sędziów powie zupełnie pis, PiSem stało się pisowcami, prawda?
to, to są wszystko, to są wszystko, można powiedzieć, didaskalia.
Drogi.
Głównym rdzeniem, e, główną kanwą wydarzeń jest to, że ci tych kilku razemowców zdradziło Donalda Tuska.
Nie, bo to jest...
Jak można odejść od Donalda Tuska? Jak można odrzucić taką łaskę? Taki Gowin się starał i został przez niego kopnięty, a oni dostąpili tej łaski i ją odrzucili.